Cześć, witajcie. Etap naszej drogi, dokładniej budowy. Chłopaki wykorytowali, zostawili to. Glina nabrała wody. Z drugiej strony wjazd rozkopali i fizycznie nie ma jak dojechać do domu, tak. Więc ogarniam ten problem w ten sposób, że robię z kruszywa dojazd konieczny, tak. No, rozrzucam kruszywo, później lekko krokodyla otwieram i ściągam do tyłu, tak. Później poprawiam, przejeżdżając do przodu. O, rozcieram to do tyłu, żeby zarównać. Dwa razy do tyłu i później raz do przodu przejadę na otwartym krokodylu, żeby to dobić. No i otwieram teraz krokodyla i sobie tą stopką taką kładę i przejadę to do przodu. No i jakoś będziemy dojeżdżać parę dni, zanim drugiego wjazdu nam nie zrobią, to trzeba tu coś ogarnąć, tak? No i do tyłu teraz o trochę sobie przymknę i resztę zaciągnę sobie do tyłu. Tam gdzie brakuje, to uzupełniam, tak? Jakaś paranoja po prostu. Dobra, jadę po następną szuflę towaru. Dobra, mamy kolejną łychę. Muszę tu trochę przygrubiać, bo jest takie błoto, że to nie chce ustać, tak?
Otwieram tylko tyle, o ile. Kładę łyżkę całkiem do przodu i ona grawitacyjnie sobie tyle, co waży łyżka, to pod koniec muszę ją podciągnąć, żeby trochę to podciągnąć. O, i będę musiał wyjść, bo tam gdzieś jakiś kamień. Jak jest kamień, to się ciągnie, to nie idzie tego w ogóle zaciągnąć, tak. No i tak muszę to po kawałku, po kawałku do tyłu, do tyłu będę ściągał i zrobię tą drogę tak, żebyśmy mieli, jak to mówią, dojazd konieczny. Nie mówimy o jakiejkolwiek, o normalnym rozwiązaniu, tak? Dobra, jedziemy po kolejną łychę. Mamy kolejną łyżkę towaru. Rozsypuję i będę zaciągał, tak? O, i łyżkę trochę otworzę sobie. Taki mały prześwit zostawię. I wtedy ten krawędź zgarniająca jest i równająca. Jeszcze raz przejadę. To samo. Otwieram krokodyla i w drugą mańkę przejedziemy. I będę widział, gdzie jest mało, to następnym razem dokładam. No i co, tak przejadę się teraz znów od końca do końca i I to zaślizgam, tak? Spodnią częścią krokodyla po prostu. No i już można dojechać, tak? Bo to robi się, jak to mówią, kruszywa nie trzeba dużo i na kruszywie da się jechać, a tu jest droga. O, zajebista droga jest miejska. To wezmę też, przejadę, zaciągnę te dziury, bo przecież z miasta się nie doprosimy o to, żeby to zaciągnęli, tak? Nawet się nie będę pytał, czy mogę, czy nie. Przejadę przynajmniej w naszą stronę przejadę tym materiałem, co tu miasto przywozi, o, i miasto serwuje coś takiego, tak? Oni się udławią po prostu. A bierzemy to i lecimy do tyłu. Muszę pilnować, żeby gdzieś w jakieś auto nie przykurzyć. Bo to jest tak ponastawiane, żeby po prostu nie zrobić sobie jakiegoś większego kuku. Miasto o nas dba jak może, żeby nas z tymi drogami krew zalała. O, i teraz przeciągniemy to do przodu. Po tych dziurach trochę. Zawsze będzie łatwiej nam dojechać, bo zanim my się z miasta doprosimy o to, żeby przejechali tu koparką po razie, to zjedź, kurwa! Ludzie to są tacy ułomni, kierunkowskazem mu macha, ma ten. Patrzy jak krowa, tak?
To nic. Takie mamy społeczeństwo. Każdy chce, żeby było zrobione, ale żeby ktoś zrobił, to nie wiadomo, kto ma to zrobić, kiedy i za jakie pieniądze, tak? Dobra, weźmiemy jeszcze tego towaru. Skrobniemy. Zawiniemy im trochę tego towaru, bo wrzucę tu z przodu, przejadę do przodu. I dobra jest. Jak ja mam tu parę dni jeździć tędy, to pierdzielę te dziury, tak? Zawsze przejedzie się to, wiecie, trochę będzie coś tam zrobione, tak? Miasto to wiecie, nie poczuwa się do niczego, oni tylko podatki wziąć i w dupie mieć obywatela, tak? Jak ja bym nie musiał płacić podatku, to już byśmy dawno tą drogę zrobili, bo byśmy mieli pieniądze na to, tak? Patrzeć w lusterka, żeby jakiś baran we mnie nie wjechał, tak? No i dobra. Przejadę jeszcze raz w drugą stronę i jak to mówił? Gdzie lepiej, nie dużo lepiej, ale zawsze lepiej. Hilera słowa. Nie Hilera tego. Jak on miał? Komendanta grał. Lepiej, nie dużo lepiej, ale zawsze lepiej. Z tą drogą to tak jest. Nie dużo lepiej, ale parę dni, co ja będę musiał tu jeździć, to będzie szło przejechać, tak? A miasto powinno się cieszyć, że ktokolwiek coś takiego zrobi, tak? Dobra, jedziemy w drugą stronę i jedziemy robić swoje. To jest właśnie, kurwa, z takimi drogami. Szarpie ci koparką, bo to jest jakiś kamieni wystaje.
Dobra, jedziemy. Wpadnie w takie drgania to... I weź tu wyrównaj, jak tu samochodów, kurwa, jak na parkingu, tak? Zawsze będzie trochę łatwiej tu jakoś dojechać. Jest Bangladesz, o, i robimy tak samo tutaj. Po długości se położę tą łyżkę. Zaciągnę to i już do domu nie idzie dojechać. No i taka to przygoda dzisiaj. Zrobienie Januszowej drogi. Dobra, jadę po następną łychę. A tu jeszcze cały czas pada.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj walczę tutaj na naszej drodze wewnętrznej. Zrobione są już krawężniki, tak jak widać przede mną. Część drogi już jest podsypana dodatkowym kruszywem. Mamy zrobione odcinki burzowe. I będziemy asfaltować, tak? Tylko całą drogę najpierw ekipa musi podsypać kruszywem i dopiero wtedy będziemy to kończyć. Na wjeździe sobie tutaj, że tak powiem, sąsiedzi wymyślili, że będziemy mieli szlabany. Jest zrobione o coś takiego. I teraz ja muszę wywieźć tą ziemię, bo mamy piątek, jutro Wszystkich Świętych, a zostawili ziemię, mieli pracować do 16, a o drugiej się zwinęli, no i zostawili nam na wjeździe hałdę ziemi, tak? Ja muszę tą ziemię wywieźć teraz i żeby był wjazd z obu stron. Taka niespodzianka, jak to mówią, od ekipy. Ale to nie problem, to jest parę łyżek ziemi, to wywiozę. Dobra, ja muszę zrobić parę kursów. Ale na koparkę to już jest ciasnawo się robi między tymi krawężnikami.